Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach.
O, Bóg zapłać, Bóg zapłać, Ojcze. Witamy serdecznie.
Syna i Ducha Świętego.
Dzisiaj chcemy przeżywać tę Eucharystię w sposób szczególnie uroczysty, przeżywając uroczystość prymicji księdza Dariusza i księdza Mateusza.
Życzymy księżom wszelkich łask Bożych, wielu darów Ducha Świętego. Życzymy, abyście się stali świętymi kapłanami.
Darujemy Ci tę oto porę, aby zawsze się znalazła pora na modlitwę. Dla księdza Mateusza cebula, aby jego kazania wyciskały łzy.
Coś okropnego. Diakon Mateusz został księdzem. Dzień Matki został wyświęcony, tym samym przez Maryję szczególną troską otoczony.
Pan króluje, wesel się.
Łączymy wszyscy!